Minut i będzie godzina ósma. Zapraszamy na rozmowę z zapowiadanym wcześniej gościem, a rozmawiał będzie Łukasz Łaskawiec.
Pierwszym po świętach gościem w Radiu Katowice jest dyrektor Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach Łukasz Pach. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam wszystkich radiosłuchaczy. Wesołego po świętach.
Wesołego po świętach, a teraz jeszcze porozmawiamy o tym, co się w święta działo, bo okres świąteczny, mimo że spędzamy ten czas z bliskimi w domach, dla ratowników nie jest spokojny. Wiele osób podejmowało próbę zjedzenia wszystkiego, co znalazło się na stole. A to może skończyć się waszą interwencją. Pojawiają się bóle brzucha, niestrawność, przejedzenie. Dużo było takich interwencji w Śląskiem, w waszym regionie?
E, tak, ba, e, można określić, że było ich sporo. Nie ukrywajmy też faktu, że było wiele takich interwencji jak e, urazy, nadciśnienie tętnicze, ból w klatce piersiowej, duszności, zaburzenia psychiczne, e, nagłe zatrzymanie krążenia czy udary. E, to są główne takie schorzenia, do których e, wzywa się wojewódzkie pogotowie ratunkowe, wzywa się każde pogotowie ratunkowe. Nie ukrywajmy, tak jak zawsze powtarzam też na antenie tego radia, że karetka to jeżdżący O J O M, a nie przychodnia P O Z. W związku z czym no, my naprawdę jeździmy do ciężkich przypadków, no ale widać, że mało zabezpieczeni, zabezpieczeni mieszkańcy, jeżeli chodzi o podstawową opiekę zdrowotną, i tak kończy się interwencją najczęściej pogotowia ratunkowego. Za co oczywiście dzisiaj również dziękuję swoim współpracownikom, którzy y, bacznie y, czuwali i jeździli do tych dokładnie w karetkach.
Święta spędzili w pracy. To ile było takich interwencji od Wigilii do, do wczoraj?
dwa tysiące dwadzieścia pięć dokładnie takich interwencji odbyło się w, na, na terenie, który obsługuje Wojewódzkie Pogotowie Ratunkowe.
A to nie jest całe województwo, przypomnijmy.
To tak jest. To nie jest całe województwo, chociaż jest to największe pogotowie ratunkowe w kraju, bo obsługujemy trzy miliony mieszkańców. W związku z czym mamy dość duży zasięg, począwszy od Pawłowic tutaj w kierunku Cieszyna, Jastrzębia, Rybnika, do samych Kalet, czyli już pod Częstochowę, tu po Katowice, Siemianowice. Mamy taki bardzo duży okręg, osiemdziesiąt zespołów ratownictwa medycznego.
Na świątecznych stołach nierzadko pojawia się też alkohol. Niektórzy wsiadają później do samochodów.
Co jest przykre i trudne, bo nie ukrywajmy faktu, że te statystyki alkoholowe, jak widzimy w policyjnych statystykach, non-stop nie maleją, a są na tym samym poziomie, a uświadamiamy ludzi, a uczymy ich, a o tym głośno mówimy właśnie, że siadanie po jakiejkolwiek ilości alkoholu za kierownicę to śmierć. To śmierć nie tylko dla tego, który siada za tą kierownicę, ale przede wszystkim dla niewinnego człowieka, który siedzi w drugim samochodzie czy idzie ulicą.
Zostawiamy teraz okres świąteczny. Dziś chyba każdy, który, kto pojawi się w pracy, usłyszy takie słynne słowa święta, święta i po świętach, ale przed ratownikami chwila odpoczynku, później znowu ciężka praca. Zbliża się bowiem Sylwester. Co roku pojawiają się apele o właściwe używanie fajerwerków, ale z tym bywa różnie. Dochodzi do wypadków i niestety często z udziałem dzieci. Wynika to z nieodpowiedzialności, czy właśnie z tego wspomnianego niewłaściwego używania fajerwerków?
Myślę, że porówno, panie redaktorze, że i niewłaściwego, i nieodpowiedzialności przede wszystkim dorosłych, którzy puszczają te dzieci i pozwalają im same odpalać te fajerwerki. No nie ukrywajmy faktu, że to tylko materiały, które w każdej chwili mogą ulec zniszczeniu w transporcie czy w samym już przechowywaniu, co potem powoduje właśnie te wypadki, urwane kończyny, poparzenia, utrata wzroku. Naprawdę bądźmy ostrożni. Ja sam mam piątkę dzieci, bardzo tego pilnuję, że jeżeli chcą zimne ognie czy inne kwestie, to oczywiście to nie jest tak, że chowam je pod kloszem, ale tylko i wyłącznie pod nadzorem moim lub innych dorosłych, którzy są w domu.
Co jeszcze można zrobić, aby zminimalizować ryzyko uszkodzenia ciała?
Ja myślę, że społeczność nasza polska już dość mocno dojrzała do tego, że coraz mniej używane są fajerwerki. Jak rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, zresztą idzie to zauważyć już po tym, że w święta już nie wybuchają fajerwerki, a, a często było tak, że zaczynało się już od Bożego Narodzenia.
Jest w miarę cicho.
E, widzimy, że ta e, odpowiedzialność i ta wiedza społeczna rośnie z każdym rokiem, dbając nie tylko o e, własne, że tak powiem, uszkodzenie ciała, czy czyjeś uszkodzenie ciała, ale przede wszystkim dbając również o naszych pupili, czyli o zwierzęta, które przez te wystrzały bardzo się boją i są płochliwe.
To teraz, no mam nadzieję, że tych interwencji w okresie noworocznym nie będzie tak dużo jak w świątecznym, ale podejrzewam, że, że będzie ich sporo.
Tego sobie życzymy, panie redaktorze.
To teraz, panie dyrektorze, przejdziemy do nieco innego tematu, bo koniec roku to czas podsumowań i chcę zapytać właśnie, jaki to był rok dla Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach.
To był rok bardzo dobry. Dzięki wsparciu marszałka województwa śląskiego, ale również zarządu i Sejmiku Województwa Śląskiego, cały czas się rozwijamy. Budowa stacji w Mysłowicach. To był taki sztandarowy, mocny projekt, który udało się wykonać. Remont, który jest już zakończony. Czekamy tylko na dokument fizyczny, jakim jest decyzja pozwalająca użytkować budynek w Tychach. Całkowicie modernizacja całkowita budynku, wiaty, które są dla karetek, termomodernizacja, wymiana Źródła ciepła w stacjach, klimatyzację, zakup nowego sprzętu, nowych defibrylatorów, nowych karetek z samego początku. Na samym początku roku oddawaliśmy nowiutkie karetki. Na przyszły rok również mamy w planie siedemnaście, ale to może w planach, jakie są na przyszły rok. Piękną rzeczą, którą się udało wspólnie z całą załogą, bo to jest praca wytężona całej załogi i medycznych, i administracyjnych pracowników. Takim sukcesem również jest nasza premia roczna, którą się udało dla pracowników przeznaczyć. To jest cztery i pół miliona brutto brutto, które pracownicy otrzymają. To jest tysiąc dwieście ogółem, a jeżeli chodzi o pracowników kontraktowych, to siedemset osób pracuje w Wojewódzkim Pogotowiu Ratunkowym na etacie.
A ilu jest pracowników?
W związku z czym no, to jest duża ekipa ludzi, to jest ciężka, wytężona praca tych ludzi. Myślę, że jeżeli chodzi o podsumowanie tego roku, to należy im wszystkim podziękować e, i złożyć jak najserdeczniejsze życzenia i spokojniejszej pracy na przyszły rok. Ale pamiętajmy również, że to też chwila zadumy dla nas podsumowanie, bo w tym roku odeszło dwóch naszych pracowników. Jeden z nich odszedł tuż przed samymi świętami, młody, młody ratownik e, Seweryn, który pracował w Gliwicach, czterdziestoletni ratownik, dostał nagłego zatrzymania krążenia. Niestety nie udało się, mimo walki, ciężkiej walki o jego życie, nie udało się tego życia uratować. No i dwudziestego dziewiątego będziemy go żegnać w Smolnicy na cmentarzu.
Panie dyrektorze, to rozmawialiśmy o podsumowaniu. Wspomniał pan o obiektach w Mysłowicach i w Tychach, a ja w ramach planów zapytam o te, o których już wcześniej mieliśmy okazję rozmawiać. Chodzi mi o Żory i Zabrze. Jak wygląda sytuacja z tymi miastami? Kiedy tam możemy spodziewać się pojawienia się właśnie stacji pogotowia ratunkowego?
No jeżeli chodzi o Żory, to od działkę otrzymaliśmy, zakupiliśmy ją z miasta Żory e, za symboliczne pieniądze i bardzo nas to cieszy. Jest w głównym, w samym centrum miasta. E, jest już pierwszy projekt tego budynku. Zaczynamy się przymierzać do, ogłosze- do ogłoszenia przetargu na wybudowanie tego e, obiektu, jakim jest stacja pogotowia ratunkowego. Na Zabrze to nadal nasze marzenie, e, żeby tam powstała nowa stacja.
Bo przypomnę, jest, tylko po prostu budynek nie jest przystosowany do obecnych wymagań.
Niestety nie jest przystosowany. Na razie prosimy miasto. Pierwsze pisma otrzymaliśmy od miasta, ale nie były zbyt konkretne, w związku z czym liczymy na to, że jednak miasto stanie na wysokości zadania, tak jak inne miasta stają na wysokości zadania i przekaże taką działkę w centrum miasta pod budowę stacji Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego. Dla trzech ambulansów, bo jeden z ambulansów W ramach nowego planu będzie po remoncie koło samego stadionu Górnika Zabrze. Tam będzie postawiony na tak zwanej naszej flocie, gdzie również modernizujemy całą flotę. Mamy tam zatrudnionych dziesięciu mechaników, stację kontroli pojazdów, gdzie można przyjechać. Zresztą pierwsza stacja kontroli pojazdów w Zabrzu. Tu taka mała reklama, że można w każdej chwili przyjechać na przegląd do nas, wesprzeć w ten sposób działanie tej stacji pracowników Wojewódzkiego Pogotowia, bo to jest jedna z naszych tak zwanych odnóg realizacji swojego statusu.
To mam nadzieję, że w nadchodzącym roku uda się właśnie z Żorami i Zabrzem. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś dyrektor Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach Łukasz Pach. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję serdecznie wszystkim radiosłuchaczom, ratownikom medycznym, stronie społecznej, czyli związkom zawodowym, które również dość mocno współpracują, i marszałkowi województwa śląskiemu Jakubowi Chełstowskiemu za wsparcie dla Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego.
Radio Katowice.